W poprzednim odcinku.
Zupełnie o to chodziło. Fuck! Nie! Czego jestem taki ułomny? Chciałbym, żebyśmy się dostali do Kwoloka, ale... O! Chciałbym też, żebyśmy jak najszybciej zrobili fabułę, więc wydaje mi się, że poboczne będę robił po prostu na strumyku. No, co ja zrobiłem najlepszego? Nie wierzę. Nie wierzę, ja pierdyle. Dobra, fuck this shit. Spróbujmy dostać się tutaj, bo... To... Wow! Piedestał. Nagroda za wyzwanie. O, dziękuję! Gonitwy duchów. A, to o to chodzi tylko, żeby to znaleźć. To łatwo. Cholera, no. <laughs> Łatwizna. Nie. Czego mi skacze podwójnie od razu? Nie rozumiem. O, teraz skacze, o. Super. Teraz tutaj i tutaj. Dzień dobry. Nie. Tak myślałem. Drzewko! Czego do cholery pokazuje mi S, skoro muszę krzyknąć lewy przycisk myszy? Kliknąć znaczy się. No przecież to jest... Kurczę, wredota, no. Zryw. What? Zryw? Znowu to samo. Zaraz. Okej. Pod Q. Nowa umiejętność zryw. Gdzie ona jest? A. Okej. Pasywna. Siadł. O nie, oberwałem. Nic mi nie jest. To ciekawe. Okej. Kumam czaczę. Au! Siadł. O nie, tam jest żuczek śmierdziuszek.
Fajnie, dobra. Okej, obity. To sto manto. Gdzie ja tu idę? Nie mam pojęcia. Kwolok jest tam, więc kopę jeszcze czasu, zanim się tam dostaniemy. Aha, super. <laughs> Ja pierniczę, ale manto. Rzecz w tym, że chcę się do Kwoloka dostać, bo chcę robić chyba fabułę, wiecie? Chcę, żebyśmy postępowali z fabułą. Nie! Świetnie, dobra. Nie wiem, czy to się uda. Zaraz ja się wróciłem, prawda? Tak. Wróciłem się, dobra, to nie ma sensu. Interesuje mnie jedno. To. O Boże. Za jakie grzechy. Czy tu jest? Nie ma. Wiesz co? Zdechł. Serio? Wziął mnie ze sobą. Cholera. Dawaj. Jestem Czułko. Cześć, Lupo.
Anush.
Witaj w odmęcie Kwoloka.
O, uchi, olo.
Jesteśmy w królestwie Wielkiego Kwoloka, strażnika moczaru. Dzięki jego opiece niewiele się tu zmieniło, kiedy nadeszło zepsucie.
Ane, ono. A, inajuko.
Czy mapa siedliska ropuchy? Czemu nie?
Ajna.
Dziękuję, panie. O. Oj, teraz mamy przejście tam z jakiegoś powodu jakoś gdzieś czemuś? What? Okej.
O, uten. Mhm. Oi, ha.
Dobra, dobra. Lupo, masz coś na sprzedaż? Nie masz. No nic, trudno, ale oznacza to, że musimy iść na górę. Dobra. Dobra, rzekomo zabity. Rzekomo zabity i ja. Fuck! A to nie będzie takie trudne. Hop. A może będzie? Albo nie będzie. Tadam. I przejście mamy. Tak jest. Dziękuję. No i fajnie. Nie można było tak od razu. Dobra, w każdym razie zwiedzanie tej mapy w całości, moi drodzy, będzie bardzo długo zajmować. A w sumie będzie się sprowadzać tylko i wyłącznie do takich, wiecie, małych rzeczy, jak jakieś, nie wiem, znajdźki, więc zrobimy tak, że po prostu Ale fajnie. Będziemy po prostu... Okej, tu na górę się da, do Kwoloka. Będziemy po prostu zwiedzać i robić co się da, natomiast wydaje mi się, że większość... Ojejku. O, w mordę haja. O, Beatrycze. Ała! Czego ja obrywam? Czego obrywałem od kolców? Zablokowałem się na nim. Dobra, trzeba to zrobić z głową, a nie z dupą. A propos, dostał w tyłek. Ale bieda. Dawaj, dawaj. Mam cię! Zabiłem! Uuu. Jestem udanym super żołnierzem. Tak naprawdę to nie, ale... <gasps> Moki! Dziękuję za linkę, Moki. Ale... Czy to aby nie jest tak? Tam na górze coś jest. Dobra, dziękuję. A, widzicie. Tego się złapać nie mogę. Nie. Okej. Czyli musimy zrobić tak. Skoczyć, kontrol i hop. Nic z tego, nic z tego, nic z tego, nic z tego. Od tego będę prawdopodobnie robił te, wiecie, hopsa, strzały, którymi będą teleportować do Kwoloka górą. Dobrze. Nie żeby coś, ale spadaj. Nic tu nie ma, serio? Tam jest rzecz. Halo. Nie! Fuck! Ta gra jest trudna. Ona jest naprawdę trudna. No. Serio? Mam cię. Nic z tego. Dobra. Domyślam się, że tu będę nową umiejętność. Dobry?
Okej. Okej. Już kumam. Ty, to się nie uda. Ale będziemy próbować do usranej śmierci. A, już wiem, o co chodzi, wiem, co mogę zrobić. Nie jest takie głupie to. Tylko muszę tam doskoczyć. To dam większe skupisko blasku. Mam prawie tysiaka. Jestem bogaty, można by rzec. A już wiem, o co chodzi. Albo nie. A. Haha. Mam cię prawie. Tak, tak. Fragment ogniwa energii. Ale czadzior. Nic nie ma? Nic nie ma. Ja nadal nie rozumiem. Mam cię. Milczący las. Okej, czyli tutaj idę. A co jest tam na górze ukryte? O tam. Tam coś jest ukryte. No wypluj. Mam cię. Dziękuję. Mam cię. Dobra, milczący las. Dzień dobry. Przybyłem, zobaczyłem, jak tu pięknie, zaraz ginę. <laughs> Coś mi zaraz zabije, prawda? Zapis gry. Coś bulgocze. Czy ty jesteś Kwolok? Fu, oblizał się.
Yona Meskila.
Rek, rek, duch na moich moczarach.
Che sono
Więc smoki mieli rację. Chciałem im wierzyć, lecz minęło już tak wiele czasu.
Ila Nomo Kwolo.
Jestem Kwolok, a to moje mokradło. Miło cię tu gościć, maleństwo.
Ela.
Moki Trunquara di Monoswa.
Moki mówili, że szukasz swojej przyjaciółki Sówki. Spadła daleko na wschodzie. Ojejku. Ku jest taka biedna.
She's morla quasi.
Więzi ją milczący las.
Wemo waza.
Las, w którym nie ma już sów. O nie. Ale ta gra jest niesamowita, naprawdę. Ona jest niesamowita.
No makwerne bowawa.
Dawniej prowadził tam kanał, który widzisz za mną, lecz jego wody zostały zanieczyszczone i nie da się go już przemierzyć.
Dedroko doba.
Jednak jest na to sposób. U źródła, na zachód stąd, stoi nieruchomo wielki młyn.
Nomoze. Nemono sofeda
Gdyby udało ci się uruchomić koła młyńskie, przez krainę znów popłynęłaby czysta woda.
Nemonor bomokinowa.
Chciałbym ci towarzyszyć, lecz moki mnie potrzebują, ale mogę ci coś podarować. To cząstka pradawnego światła, które niegdyś rozświetlało tę gęstwinę.
Potewi sowe oskora.
Poproszę. Jejku, jak ślicznie.
Wo iwa.
Niech jego głos prowadzi cię przez tą krainę. Ja jestem głosem lasu, już od bardzo dawna nie widziałem żadnego ducha. <laughs> I bardzo długo nie opuszczałem moczarów, lecz zrobię wszystko, co możliwe. Źródło potrzebuje naszej pomocy.
Ne. Diwa sawe untawa.
A teraz idź do źródła i pomóż wodzie znów popłynąć. Tam? Okej. Dzięki, Kwolok! A tutaj idę dokąd? Zakończona misja Strażnik Moczarów. Moko, moki, maka, maka, makie! Woda jest czarna, nie możemy łowić ryb, nie możemy pływać. Zła woda. Smutna woda. Młyn tkwi nieruchomo, to dlatego woda stoi w miejscu. Okej. Zrobię coś z tym. Macie moje słowo.
Nie. Czysta woda. W czystej wodzie będę mógł pływać, prawda? A na razie nic tam nie zdziałam. To wracamy, no. Nic tu po mnie w takim razie. Nic tu po mnie, nic po nie moje. Aż tam na samą górę. Stąd się chyba mogę przeteleportować. Tyk. Dzień dobry. Moki! Nie jesteś mokim, to widać. Twoje uszy za bardzo zwisają. <laughs> Ja zauważyłem różne rzeczy, na przykład tę mapę, którą znalazłem. Mógłbym ją oddać kartografowi Lupo, ale on ma już wystarczająco dużo map. Powinna trafić do tego pierzastego. Podobno dawniej uwielbiał mapę, może ta też mu się spodoba. Przekażesz mu ją? Widziałem go na źródlanych polanach. Jasne. Dziękuję. Rysunek znaleziono nowy przedmiot związany z misją. Z rąk do rąk. Komuś opierzonemu. A gdzie jest ktoś opierzony? Nie rozumiem. Ała. Czy ja mogę odbijać to? Zaraz. Tak, to jest z rąk do rąk. O, wiem, o co chodzi chyba. Tak jest. Ała. Bum. Gorlecka ruda. Okej. Nie! Ała! Nie, to bolało. Pluj. Halo, kto zburzył mój mur? Ja? Opierzony to ty? O, to chyba jest, nie wiem, podejdź tu, niech ci się lepiej przyjrzę. Dobrze, już do ciebie pędzę. Już nic nie mówię, tylko pędzę. Źródlane polany. Ale uroczo. Nowy teren! Nowy teren, nowe zadanie! Chyba mam wrażenie. Ofer. Cześć, Ofer. A, witaj. Widzę, że udało ci się powrócić na polany, duchu. Czy podczas swoich wypraw udało ci się już trafić do źródła? Podobno znajduje się tam stara biblioteka. Być może ja sam pobawię się w odkrywce. Może zobaczymy się na miejscu?
No.
Tak, chcę udoskonalić swoje umiejętności. Kurczę.
Potężne, zmiatające z nóg uderzenie. Są rzeczy, których nie mogę cię nauczyć, w końcu jak nauczyć czegoś, czego samemu się nie potrafi. Słyszałem jednak o miejscu, w którym można znaleźć wiedzę, pradawną wiedzę duchów. Powiadają, że wieść jest zagrodzona, do środka zostanie tylko najbardziej spostrzegawczy. No dobra, ale to w takim razie ja mam... O kurde. Takie jazzy. Okej. To może mieć sens. Ale... O, prawie się złapałem. Aha, dobra, okej. To mnie kieruje gdzieś tam. Tu nic nie ma. Ale jest ładnie. Okej. Dziwne, że tu nic nie ma, ale to nic. Musimy pogadać z tym tutaj paniczem przesympatycznym. O, tok.
Honok mila.
A co tam masz za kartkę, ćwik? Te wyraźnie przerywane linie, ten grubaśny X, to mapa skarbów. Masz, dam ci za nią sakiewkę podróżnika.
Ukokutin.
Coś mi mówi, że przyda ci się większy worek.
Ajiza.
Tak? Dziękuję. Przyznam, że ten misja jest przydatny podczas przygód. Misja zaktualizowana. Znajdź poszukiwacza przygód, któremu przyda się mały worek. Tak? Dobrze cię tu widzieć, całkiem dobre miejsce na budowę gniazda.
Ukokutin.
Słyszałem, że stary Gorlek Grom planuje jeszcze bardziej ulepszyć te polany.
Uji.
No dobra. A to jest tyle rzeczy, rzekomo. No cześć. Cześć, Grom.
Ashka ne tuwa.
Nie śmiałem wierzyć w tę plotkę, ale oto jesteś. Do Niwen znów przybył duch.
Ishvi me quiver.
Mur nie sprawi ci trudności. Wygląda na to, że nie potrafi już budować tak solidnie jak niegdyś.
Oh, kushkol.
Obiecałem jednak, że stworzę tu schronienie od zepsucia.
I do ya.
Mieszkańcy tych polan na mnie liczą, duchu.
I skul.
Lecz obawiam się, że bez rudy wszystkich zawiodę.
I skul
Materiały, których potrzebuję, zostały porzucone, gdy mój lud uciekł do kopalni. Bez odpowiedniego zaopatrzenia moje marzenie o zbudowaniu schronienia legnie w gruzach. Gdybym miał trochę goleckiej rudy, mógłbym stworzyć bezpieczne schronienie na tych polanach. Okej, zaraz. Napraw studnię duchów. Golecka ruda. Wreszcie w cierpliwość. Niewielu zostało prawdziwych gorleków. Jeśli spotkasz kogoś podobnego do mnie, miej się na baczności. Nie wszystkich z nas udało się zbiec przed skażeniem. No dobra, w takim razie muszę zbierać rudę. Tam coś jest, tam jest ruda, haha. Dobra, czyli muszę zbierać rudę, żeby oczyścić to skurczysyństwo. W sensie wszystkie te takie, wiecie, krzaczaste i tak dalej, brewiaste rzeczy. Dzięki temu będę mógł dostawać się w różne miejsca. Podoba mi się to. Wiecie co? Będziemy sporo tego robić. Tego będzie od groma. Naprawdę. Od groma. W każdym razie mam nadzieję, że się podobało, moi drodzy, bo to na tyle w tym odcinku. Jeżeli tak, pamiętajcie o kciuku w górę. Ja z kolei zapraszam was codziennie o 16:19. Śledźcie Facebooka, Instagrama, jeżeli chcecie być na bieżąco. No i obserwujcie Twitcha, jeżeli chcecie oglądać mnie na żywo prawie codziennie. A jeżeli podoba wam się to, co robię na kanale i chcielibyście wspierać mnie, być na Discordzie, na zamkniętej grupie, zdobywać gry, czy choćby list ode mnie, rozważcie zostanie patronem na Patronite, do którego link również znajdziecie w opisie. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.
The werewolf comes stepping along. He didn't even rake the branches when he's gone. Once the sun.